Pamiętaj, aby planować, kiedy możesz zacząć działać, bo przypuśćmy, mogę cię zapytać, co chcesz robić dzisiaj. Ty na przykład powiesz, że chcesz na przykład poczytać, popisać, wyjść na pole, jakby zrobić po prostu dużo jakichś różnych rzeczy, które po prostu sobie chcesz zrobić, ale potem mogę cię zapytać kiedy. No i ty na przykład powiesz, no może na przykład właśnie dzisiaj jak znajdę czas, może jutro, może pojutrze. I to była właśnie ostatnia chwila, w której po prostu wspomniałeś o tych zadaniach, bo potem na przykład będziesz robił to, co na przykład właśnie nadarzy się w tym momencie, albo na przykład będziesz po prostu scrollował, czy po prostu oglądał jakieś filmiki, bo nie będziesz wiedział po prostu, kiedy to masz robić i tak jakby no nie ustaliłeś, to nie wiesz. Więc naprawdę, jeśli wiesz, co chcesz robić, bardzo dobrze, to jest bardzo dobry pierwszy krok, a drugim krokiem jest oczywiście ustalenie, kiedy możesz to robić. Czyli gdy wiesz, co robić, na przykład ok, chcę poczytać książkę i na przykład tam jakiś tytuł książki, no i potem właśnie drugim krokiem jest ustalenie kiedy, czyli na przykład o 12:00. I nieważne, czy to przeczytasz o 11:30, czy o 12:20, jakby ważne, żebyś po prostu to zrobił i po prostu potem sobie na przykład możesz odznaczyć, że ok, zrobiłem. No i po prostu potem na przykład idziesz do kolejnego jakiegoś zadania, które sobie wyznaczysz. Oczywiście jakby bądź spokojny, żebyś nie narzucał sobie za dużo, ale wiadomo, żebyś też nie narzucał za mało albo nic, więc staraj się planować, co możesz robić, kiedy możesz to robić i uwierz mi, że twoje rezultaty będą o wiele lepsze, ponieważ no, będziesz wiedział, kiedy działać, a wiadomo, że konsekwencją działania są lepsze rezultaty, więc naprawdę ustalaj, kiedy możesz działać i uwierz mi, że to ci da bardzo dużo. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.